Turn it up.
Check it out, they gon' slide.
Mi się triki bardzo podobały, jak i zawody. Frekwencja niezła, może nie do końca, ale kto miał być, to był. I co, Adam, powiesz?
Jak na taki totalny spontan, to na trzy z plusem.
trzy z plusem.
Ja bym dał cztery minus.
No. cztery minus.
A triki na piątkę.
Dobra, dzięki. Idę
Myślę, że zawody były super. Gratulacje dla organizatorów. Triki też były całkiem niezłe.
Co sądzisz o swojej jeździe?
Jestem, naj, jestem najlepszy. Jestem najlepszy w tym, co robię.
Nie, serio.
Jest! Zawody bardzo dobre, wszyscy skoczyli trikami na maksa. Ja do końca nie jestem zadowolony, ale myślę, że zawsze może być lepiej. Myślę, że jutro na rureczkach o trzynastej kolejny event, wszyscy pokażą swoje. No, teraz.